Witam. 27. stulecie nieprzypadkowo uważane jest za najlepsze, albo przynajmniej jedno z najlepszych w historii ludzkości. Nie doszło do żadnej wojny. Liga Gwiezdna działała sprawnie. Kryzysy, które wybuchały, miały charakter polityczny. Dotykały one rządzących, sił z nimi związane, ale zwykli ludzie nie odczuwali ich skutków. Ekonomia przeżywała boom. Dzięki wprowadzeniu jednej wspólnej waluty oraz zliberalizowaniu handlu i otwarciu granic dosłownie nastąpił potężny rozwój gospodarczy, zwłaszcza w drugiej połowie XXVII wieku. Dzięki wprowadzeniu nowych technik, takich jak przede wszystkim nowe metody uzdatniania wody, generator hiperpulsowy, nastąpił gwałtowny rozwój nowych kolonii oraz rozwój komunikacji na wcześniej niespotykaną skalę. Krótko mówiąc, pod koniec XXVII stulecia ludzkość mogła być przekonana, że oto udało się wszystko, o czym Ian Cameron marzył. Sfera wewnętrzna była zjednoczona. Nie było konfliktów, które by ją rozrywały. To, że dochodziło do, powiedzmy, podskórnych konfliktów, takich jak na przykład Cicha Wojna toczona przez dom Cameron i dom Kurita, pozostawało bardziej kwestią polityczną czy medialną niż czymś, co faktycznie mogłoby wywoływać niepokój. A jednak byli tacy, którzy dostrzegali już zalążki przyszłych problemów. Warto też zauważyć, że XXVII stulecie miało także swoją ciemniejszą stronę. Ostatnie światy, które zachowały jakąś swobodę, demokrację, takie jak na przykład Konfederacja Kapelańska czy Liga Wolnych Światów, zmierzały teraz już bardzo mocno w stronę jednowładztwa. W przypadku Konfederacji stało się to wyraźnie. W przypadku Ligi szło w tą stronę, ale rządy Gerarda Marika w sposób bardzo mocny ograniczyły swobody obywatelskie i wprowadziły nacisk na rządy jednego rodu. W 2690 roku pierwszym lordem Gwiezdnej Ligi został Jonathan Cameron. Po kilku Cameronach, którzy rzeczywiście okazali się zdolnymi politykami i wizjonerami, po raz pierwszy na tym stanowisku znalazł się ktoś, kto chyba nie powinien na nim się znaleźć. Jonathan był osobą niespełna zmysłów. Przede wszystkim cierpiał na wizję. Można by stwierdzić, że był szalony, ale nikt tego nie powiedziałby w przypadku osoby pełniącej tak ważną funkcję. Dlatego czasem nazywano go wizjonerem, ale używano tego określenia w sposób, powiedzmy, trochę bardziej ironiczny. Od właściwie momentu, kiedy został pierwszym lordem, Jonathan miał przekonanie, że Gwiezdna Liga niedługo upadnie, a wraz z nią upadnie dom Cameron. Był opętany tym i szukał dramatycznie sposobu na zapobiegnięcie tej, jego zdaniem, mającej nadejść niedługo tragedii. W tym celu hegemonia ziemska wydała ogromne pieniądze na rozbudowę swoich sił militarnych, oczywiście jako część Gwiezdnej Ligi, której była kluczowym członkiem. Dodatkowo Cameron rozpoczął projekt rozbudowy instalacji obronnych hegemonii na skalę nieporównywalną chyba od czasów Briana, którego słynne zamki Briana długo jeszcze były symbolem izolacji hegemonii, która została przełamana dopiero później. Oczywiście decyzja Jonathana nie pozostała bez wpływu na reakcję innych sił w sferze wewnętrznej. Główne siły nie były aż tak negatywnie nastawione, ponieważ wraz z gwałtownym rozwojem militariów nastąpił także rozwój technologii. Kluczową osobą była tutaj Ranveig Gangestad, która jako szef sekcji naukowej hegemonii doprowadziła do wielu odkryć, które, zaznaczmy, Jonathan zgodnie ze wcześniejszymi zobowiązaniami przekazywał także wszystkim głównym rodom. Nie przekazywano ich jednakże rejonom peryferyjnym. Co więcej, odkrycia Gangstad doprowadziły do tego, że po raz pierwszy w historii w takim stopniu wykorzystano systemy kontrolowane automatycznie oraz kontrolowane przez sztuczną inteligencję jako systemy obrony planetarnej. Naturalnie, wszystko to nie odbywało się bez kosztów. Wysokie podatki, jakie Jonathan wprowadził, aby sfinansować te ambitne projekty, były ciężkie, ale przede wszystkim bolesne dla obszarów peryferyjnych, gdyż one, ponosząc koszty, jednocześnie były pozbawione dostępu do zysków w postaci technologii. W 2722 roku wprowadzono prawo, które miało w założeniach doprowadzić do większej unifikacji sfery wewnętrznej. Zniesiono bowiem wszystkie bariery celne, które funkcjonowały pomiędzy krajami peryferyjnymi a ziemiami wielkich rodów.
Założenie być może nie było złe, ale w praktyce doprowadziło do tego, że korporacje i firmy ze sfery wewnętrznej, często mające mocne związki z rodami, rozpoczęły nieskrępowaną ekspansję na obszary peryferyjne. Nie ograniczyło się to jednak wyłącznie do ekspansji ekonomicznej. Korporacje przejmowały wręcz kontrolę nad planetami, eksploatując je do granic możliwości, a potem, gdy zdołały już wyciągnąć z nich wszystko, co się dało, wycofywały się z nich, pozostawiając światy wyjałowione i zrujnowane. To nie mogło się podobać i zaledwie 2 lata po otwarciu granic powstała organizacja nazywana Front Wolności Peryferiów. Była to początkowo organizacja o charakterze czysto politycznym, która jednoczyła ludzi mieszkających na peryferiach, którzy byli niezadowoleni z działalności korporacji oraz faktu, że Liga nic z tym nie robiła. Jednakże, jako że Liga miała tutaj zdecydowaną przewagę, to na razie nie dochodziło do niczego, co mogłoby tym zmienić sytuację. Do wydarzeń, które mogły w jakikolwiek sposób wpłynąć, albo być przynajmniej ostrzeżeniem, doszło w 2733, kiedy na planetach New Ganymede oraz Sevon doszło do masowych protestów przeciwko polityce korporacji oraz pośrednio przeciwko polityce Gwiezdnej Ligi, które to protesty zostały stłumione przy użyciu mechów. Liczba ofiar oficjalnie liczona była w setkach, zaś nieoficjalnie mogła być dużo wyższa. Niektórzy w kierownictwie sił Ligi oraz wojsk zaczęli dostrzegać problem i pojawiły się pierwsze ostrzeżenia, że jeżeli coś nie zostanie zrobione, to prędzej czy później cała sfera wewnętrzna może stanąć przed obliczem kolejnej wojny, która wciąż była pamiętana jako bądź co bądź najkrwawsza wojna w historii ludzkości. Jednakże żaden z polityków Ligi nie był gotów na podjęcie jakichkolwiek działań. O ile pierwsza ukryta wojna była, można powiedzieć, wojną dżentelmeńską, toczoną przez wojowników przeciwko innym wojownikom, tak druga ukryta wojna miała zupełnie inny charakter. Jej początków można się doszukiwać w 2698 roku, kiedy Mary Davion, córka Rogera Daviona, poznała Soto Kuritę, syna Urizena II Kurity. To spotkanie zaowocowało miłością, a następnie ślubem, wziętym, zaznaczmy, wbrew woli Rogera Daviona.
Roger obawiał się, że dzieci z tego związku, wychowane na dworze Kuritów, mogą później domagać się praw do jego tronu. W związku z tym w 2700 wydał on akt sukcesyjny, który wykluczał Mary oraz jej dzieci z jakichkolwiek praw do tronu Davionów. Następnie umarł, ledwie 3 lata później, zaś jego pozycję zajął Joseph Davion, młodszy syn Mary. Mary umarła w 2715 roku i wtedy to Takiro Kurita, pełniący obowiązki głównego koordynatora Draconis Combine, wystąpił przed Wielką Radą Gwiezdnej Ligi i domagał się praw dla tronu Davionów dla Vincenta Kurity, najstarszego syna Mary i Soto. Argumentował to tym, że Mary nigdy nie podpisała aktu sukcesyjnego, w związku z tym Vincent ma jak najbardziej legalne prawa do tronu, zaś jako że jest nieletni, on, Takiro, powinien zająć się nim i wychowywać go jako pełnoprawnego następcę tronu Davionów. Jonathan Cameron był słabym pierwszym księciem, już o tym wspominałem, i w związku z tym podjął decyzję o powołaniu komisji, która miała zbadać całą sprawę, przy czym zaznaczył, że jeżeli w tym samym czasie Joseph Davion umrze, to prawa przejdą automatycznie na jego dzieci, a Vincent Kurita Davion zostanie całkowicie wykluczony z linii sukcesyjnej. Takiro Kurita oświadczył, że przyjmuje te warunki. Kłamał jak z nut, bowiem kiedy tylko wrócił do Draconis Combine, wydał natychmiast tajne rozkazy dla swoich wojsk, aby zaczęły przygotowywania do wojny. Trzeba oddać honor Draconis Combine i jego armii, że przygotowania te prowadzono powoli, metodycznie i całkowicie w sekrecie. Dzięki czemu, kiedy w 2725 roku wojska Draconis Combine uderzyły na sfederowane słońca, było to całkowite zaskoczenie. Marduk, pierwsza planeta zaatakowana przez wojska Draconis Combine, padła bez praktycznie walki, zaś krótko potem kolejne oddziały rozpoczęły atak, kierując się prosto na New Avalon. Joseph Davion rozumiał powagę sytuacji i powierzył dowodzenie siłami wojsk Sfederowanych Słońc generałowi Kesemowi.
Kesem zdawał sobie sprawę, że siłami, którymi na tę chwilę dysponuje, nie jest w stanie zatrzymać bezpośrednio ofensywę wroga, gdyż potrzebuje czasu, aby sfederowane słońca powołały swoje siły. W związku z tym postanowił przeprowadzić uderzenie na tyły wroga, uderzając na terytorium Draconis Combine. Ten kontratak się udał i wojska Sfederowanych Słońc zdołały wejść na obszar Draconis Combine, zdobywając planetę Ludwik. To wymusiło z kolei na atakujących wojskach Draconis Combine wycofanie części sił i znacząco spowolniło tempo ich ofensywy. Kesem zdawał sobie sprawę, że nie może przebywać przez długi czas na terytorium wroga bez zachowania linii zaopatrzenia, ta zaś była nieustannie zagrożona przez wojska Draconis Combine. Jednakże jego cel został osiągnięty. Draconis Combine wycofało część wojsk z frontu na terytorium Sfederowanych Słońc, a ofensywa na New Avalon została chwilowo zatrzymana. Kiedy więc pojawiła się okazja, Kesem wycofał bardzo szybko swoje wojska z Ludwik, by następnie połączyć się z wojskami Josepha Daviona w Crucis. Joseph w tym czasie zdołał już zebrać wystarczająco duże siły i w 2729 ich połączone wojska wspólnie uderzyły na planetę Royal okupowaną przez siły Draconis Combine. Zadano bardzo duże straty wojskom Kuitów i prawdopodobnie odniesiono by zdecydowane zwycięstwo, gdyby nie fakt, że książę Joseph był jednocześnie zdolnym dowódcą, ale jeszcze bardziej ambitnym wojownikiem. Prowadził atak osobiście w swoim Battletechu Marauder, a to doprowadziło do tego, że w jednym z starć jego mech został zniszczony, zaś sam książę zginął. Jego śmierć doprowadziła do tego, że wojska musiały się wycofać z Royal, ponosząc przy tym duże straty. Można zadać pytanie, czemu Gwiezdna Liga nic nie zrobiła, mimo trwającego już 4 lat konfliktu i to regularnego konfliktu zbrojnego, a przecież umowy podpisane 200 lat temu prawie zakładały, że w przypadku takiego konfliktu wszystkie rody zjednoczą się przeciwko agresorowi, zaś siły Ligi uderzą na niego. Przyczyna miała imię Jonathan Cameron. Pierwszy lord Ligi był osobą słabą, chwiejną, a na dodatek opętaną swoimi wizjami upadku Ligi. Obawiał się zrobić cokolwiek, gdyż był przekonany, że jakakolwiek decyzja, którą podejmie, doprowadzi do upadku i rozpadu Ligi. Obserwując więc konflikt, nie robił nic poza wysyłaniem apeli, które oczywiście wszyscy ignorowali.
Ale nie wszyscy byli tak bierni jak on. Grupa możnych hegemonii ziemskiej wystąpiła do siostry Jonathana, Jokasty Cameron, która w tym czasie przebywała w zakonie, aby przejęła stanowisko brata, którego oni deklarują obalić i usunąć. Jokasta zachowała się nietypowo. Mianowicie odmówiła całkowicie. W tym momencie spiskowcy postanowili, że rozgłoszą plotki, jakoby ona chciała obalić brata i niejako wymuszą na niej tego typu działania. Jednakże Jonathan w chwili rzadkiej dla siebie energii zażądał śledztwa w tej sprawie i kiedy okazało się, że Jokasta nie ma z tym nic wspólnego, skazał na śmierć wszystkich ludzi za to odpowiedzialnych. W tym momencie dopiero Jokasta zareagowała. Udała się do swojego brata i poprosiła go o to, aby mogli się spotkać, porozmawiać i obgadać kwestie, które w ogóle stanęły za całym kryzysem. Jonathan okazał się przy całych swoich problemach człowiekiem na tyle rozsądnym, że posłuchał swojej siostry i zgodził się uczynić ją swoją doradczynią, a wielu uważa, że od tego momentu faktycznie to Jokasta zaczęła pełnić obowiązki głównego władcy ligi. Natomiast, co warto wspomnieć, niższe kręgi wojskowe prowadziły swoje działania w sposób niezależny od decyzji Jonathana. W tym czasie bowiem koła wojskowe hegemonii prowadziły badania nad nowym typem uzbrojenia. Tym nowym typem uzbrojenia miał być pancerz wspomagany. Pancerz, który nosił żołnierz, będący wielkości zwykłego żołnierza, nie tak jak Battlemech, kilkunastometrowa bestia, ale jednocześnie dający żołnierzowi szereg nowych możliwości, między innymi poruszania się w powietrzu, zachowywania w dużym stopniu niewidzialności dla wrogich systemów wykrywania i możliwości prowadzenia ognia z ukrycia i zaskoczenia. Ten typ uzbrojenia został zachowany w ścisłej tajemnicy, wbrew wcześniejszym ustaleniom, które nakazały dzielić się państwom Ligi technologią, a następnie dowództwo wojsk hegemonii podjęło decyzję o przetestowaniu tego nowego typu uzbrojenia w warunkach bojowych. Niedługo potem żołnierze uzbrojeni w pancerze wspomagane przeprowadzili szereg ukrytych ataków na dowódców Draconis Combine na różnych planetach, na których toczyła się wojna ze sfederowanymi słońcami. Ataki te były całkowicie udane, a co ważniejsze, siły Draconis Combine nie zorientowały się w ogóle, co się stało i były przekonane, że oficerowie ci padli ofiarą regularnych ataków wojsk sfederowanych słońc.
Wpływ Jokasty oraz naciski dowódców sprawiły, że Jonathan Cameron nie mógł już pozostać bierny i w związku z tym w 2729 roku wojska Ligi rozpoczęły uderzenie, które przeprowadzono pod kryptonimem Operacji Smoother. Dywizje sił obronnych Gwiezdnej Ligi wylądowały na pięciu światach, na których toczyły się walki: Royal, Brit, Klatandu, Lima i Wapakoneta. Wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt i wspierane przez jednostki wyposażone w pancerze wspomagane, oddziały szybko poradziły sobie z wojskami obu domów, kiedy tylko te próbowały stawiać jakikolwiek opór. W działaniach tych wyróżnił się młody oficer kapitan Aleksander Kerensky. Walki zostały szybko zakończone, zaś decyzją Jonathana Camerona granica sprzed konfliktu została przywrócona, zaś jakiekolwiek prawa rodu Kurita do tronu rodu Davion zostały definitywnie przekreślone. Wojna zakończyła się zatem dość szybko, ale uświadomiła kilku ludziom pewne ważne rzeczy. Po pierwsze, dla wszystkich stało się jasne, że ród Kurita nie byłby w stanie przeprowadzić tej wojny, gdyby nie wzmacniał pokryjomu swoich wojsk dalece bardziej niż pozwalały na to ustalenia. Po drugie, okazało się, że Liga nie jest już tworem tak skutecznym i osobista nieefektywność Jonathana Camerona była jedną z ważnych przyczyn, dla których w ogóle do wojny doszło. Po trzecie, chociaż ród Davion był formalnie zwycięzcą, ponieważ obronił swoje terytorium i utrzymał Davionów u władzy, to jednak straty związane z tą wojną, zwłaszcza na światach, na których toczono działania wojenne, były znaczne. Davionowie uznali, że należy coś z tym zrobić. Nowy władca, Richard Davion, podjął decyzję o tym, że sfederowane słońca po kryjomu i po cichu będą rozwijać swoje siły zbrojne i przygotowywać się do kolejnego konfliktu, tak aby nigdy więcej nie zostały zaskoczone i nie były w stanie samodzielnie się bronić. Za przykładem rodu Davion poszli inni. Ród Liao stworzył szereg oddziałów, które były oficjalnie określone jako jednostki obrony terytorialnej i podlegały jedynie lokalnym możnowładcom, nie były zaś częścią regularnych wojsk rodu Liao i w związku z tym nie podlegały obostrzeniom i ograniczeniom Ligi. Ród Marik wręcz zmniejszył posiadane siły zbrojne, ale z drugiej strony Powołał znowu wiele wojsk, które miały charakter prowincjonalny i znowu, podobnie jak w przypadku Konfederacji Kapelańskiej, nie były bezpośrednio przynależne do wojsk rodu Marik. Decyzja ta, skądinąd wydawać się może logiczna, miała w przyszłości odbić się Lidze Wolnych Światów czkawką.